Wszyscy moi domownicy wyjechali z domu, więc co zrobiłam ja? Zrobiłam day spa! <laughs> Tak właśnie zrobiłam day spa. Wzięłam sobie najlepsze wino z Biedronki za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wlałam gorącej wody do wanny, wsypałam sobie dużo magnezu, naustawiałam świeczuszek pięknych, eleganckich lampeczek, kupiłam sobie nawet piękny zapach do wanienki, żeby miał piękny aromat, żeby moje ciało w końcu pachniało piękną kobietą, która nie jest zmęczona podawaniem wiecznie takiej obiadków kolacyjnych. Teraz jest czas dla mnie, po prostu teraz będę się pajać tą chwilą, tym relaksem. Teraz w końcu się zrelaksuję i w końcu nie będę musiała o niczym myśleć. Kupiłam sobie piękne kadzidełka, które unosiła się fantastycznie do góry. Ich aromat po prostu rozpływał mnie tak, że nie mogłam po prostu się nadziwić, że są takie zapachy. U mnie wiecznie albo amor, albo zapachy spod pachy i mówię, jak cudownie mieć czas dla siebie. Niech ta chwila trwa nawet i dwie godziny, ale jest cudownie. Nałożyłam maskę na włosy, nałożyłam maskę na papę i po prostu upajałam się chwilą, chwilą relaksu. Dałam tyle piany do wanny, żeby nie patrzeć na te swoje zwisające naleśniki, które mają suty jak wentyle od stara, nie? <laughs> Wzięłam lampkę wina do ręki i pomyślałam sobie, chwilo trwaj. Popatrzyłam na tą pianę, na tą cudowną pianę, która okala moje ciało. Popatrzyłam na te wszystkie świeczuszki, na te lampeczki, na te wszystkie zapachy, które mnie otaczają w tym momencie i mówię, czyż może być piękniej? Wzięłam lampkę, przechyliłam, odstawiłam, zanurzyłam się w wannie w wodę i się mi zachciało, kurwa, siku, no! I co wy, powiedz mi, o co tu chodzi? Robiłam przed chwilą siku, normalnie poszłam się wylać, tylko zanurzyłam pęcherz w wodę i po prostu mówię, no nie, kurwa, no nie, no tak mi się chce lać, że ja nie wiem. I wstaję po prostu cała ujebana w tej pianie, zaczęłam z siebie zmazywać, no dlaczego teraz? Dlaczego w tym momencie? Jak jest tak pięknie, jak jest tak cudownie, mam właśnie chwilę dla siebie, tą chwilę relaksu i nagle patrzę na siebie, jak ja wyjdę z tej piany teraz, muszę buty założyć, które zaraz moczę i specjalnie iść z tymi naleśnikami zwisającymi, żeby zrobić siku. Wróciłam, udając, że jestem bardzo szczęśliwa. Popatrzyłam na te wszystkie lampeczki, popatrzyłam na te wszystkie zapachy, popatrzyłam na te wszystkie świeczuszki, które się palą i spojrzałam w górę i mówię, kurwa, światła nie zgasiłam, no ja pierdzielę, co teraz za klimat jest, że świeczka się pali i tutaj światło rozwalone, no nie dość, że za prąd zapłacę, teraz muszę znowu wstać, żeby zgasić to pieprzone światło, to przecież jaki to jest nastrój, że się pali światło i lampki, przecież to nie ma nastroju, to nastrój jest wtedy, kiedy same lampeczki się świecą, no i masz sobie to winko, patrzysz sobie, jak te aromaty lecą, masz słuchawki z muzyką wolną w uszach i po prostu to jest szczęście. I znowu musiałam wstać, zobaczyć, jak te chlapiące naleśniki, jak moje suty przedzierają się przez tą pianę. Musiałam znowu się otrzepać z tej piany i iść zgasić to pieprzone światło. Gasząc światło, wzięłam ze sobą miskę, że w razie czego jak jeszcze raz mi się zachce siku, to po prostu nasikam w tą miskę. Jaką miskę? Wiesz jaką? Tą, co kiedyś w nią żygałam, a później robiłam w nią sałatkę jarzynową na święta. To właśnie w taką miskę, bo wolę być ubezpieczona i wolę mieć wszystko na miejscu, niż później znowu latać i otrząsać i otrzepywać się z tej całej piany. To jest normalnie jakiś rytuał był po prostu. Ja nie wiem, i w końcu udało mi się położyć w tej pieprzonej wannie i elegancko się zrelaksować, zaczęłam pić winko. I kurwa woda zimna, i woda zimna, i znowu dolewka, zimna dolewka. Mówię, ja pierdzielę, no po prostu kobieta ma chwilę dla siebie, taki czas relaksu. To co ja mam? No książki mi się nie chce czytać, chciałam sobie poleżeć w wannie, żeby te wszystkie brudy z pleców, to, które jak zawsze idę pod prysznic, to tak słabo myję te plecy, to żeby to wszystko się odkleiło, żeby było wszystko fajnie. Tu mi się pussy namoczy, tak mi się namoczy, że te wary się tak skurczą i trochę pójdą wyżej, bo to przecież to w, w pewnym wieku to to wszystko spada na dół, nie? I po prostu jak zwykle, wszystko po prostu na nie, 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 nie i weź tu się kurwa zrelaksuj, weź tu se usiądź i miej chwilę dla siebie i to tak wszystko właśnie wygląda, no. <laughs> Miłego dnia, kochani, wam życzę. Pozdrawiam!